Dzień dobry, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. Moi drodzy, to będzie specjalny filmik na tym kanale, a to będzie dotyczący balansu, a dokładnie Rada do Spraw Balansu. I postanowiłem, że zrobię taki specjalny odcinek, może nawet serię co miesiąc, jak wszystko będzie dobrze, to hulało, działało. Nazwiemy to ministrem do spraw balansu. Zostanę tym ministrem. Oczywiście żartuję, śmieję się, no ale zanim przejdziemy do zmiany kart, do wyboru tych kart, moi drodzy, zobaczmy, co trzeba zrobić, żeby móc głosować i jakie są do tego, że tak powiem, grupy, jak to działa, bo ja też z tego pierwszy raz będę korzystał. Moi drodzy, <clears throat> raz w miesiącu będzie można zagłosować na zmiany w kart, kart w zakresie siły oraz kosztu werbunku. No i wiadomo, dowódcy też w tym będą brali udział, będzie można zwiększyć albo zmniejszyć ich werbunek. Raz w miesiącu, wyjątkowo w tym miesiącu dwa razy. Głosowanie będzie polegało na wybraniu trzech kart, zwiększenie siły, zmniejszenie siły, zwiększenie kosztu werbunku, zmniejszenie kosztu werbunku. Oczywiście mm, przesyłamy te zmiany. Trzeba pamiętać, że te głosowanie jest wa- ważone, w takim sensie, że pierwsza karta dostaje trzy punkty, druga dwa punkty, trzecia jeden punkt, więc kolejność ma tu znaczenie. Aby móc głosować, to jest najważniejsze. E, Prestiż jeden i dwadzieścia pięć wygranych gier. Ostatnio na streamie złapałem się na tym, bo zupełnie na tym, o tym zapomniałem. Eee, albo rangę zero, o, tu jeszcze ważne. Mm, aktualizacja rozpocznie się zaraz po patchu. No i najważniejsze zmiany, ile tych zmian będzie? piętnaście w obrębie jednej grupy, minimalnie trzy i minimalnie pięćdziesiąt głosów na jedną ee, kartę, tak? Czyli tutaj nawet sześćdziesiąt zmian możemy mieć w ciągu jednego, jednej, jednego jakby patchu aktualiza- aktualizacji, nie? Albo dwanaście, więc zawsze te od dwunastu do sześćdziesięciu będziemy mieli zmian w tym co miesiąc. Okej, spoko, może to nie wywróci grę, yy, a może wywróci metę. No zobaczymy, co się będzie działo, nie? Za kilka miesięcy. Okej, przejdźmy, moi drodzy, do zmian, które ja tu wybiorę podczas nagrania. Yy, I dodatkowo bardzo ważne, skupię się głównie na Skellige i na potworach tym razem. Większość pewnie ludzi, tak, tak zaznaczam, to będzie prawdopodobnie właśnie Nilfgaard, może K P, żeby zbufować, ale Nilfgaard, żeby z- znerfić i to trochę jest martwiące.
No ale to, yy, to już zobaczymy przy najbliższych zmianach, które będą we wtorek. I w ten dzień też będzie ten filmik, więc od razu zweryfikujecie, czy dobry, dobrze zrobiłem, jeżeli chodzi o zmiany w stosunku do społeczności. Za chwilę do Was wrócę już ze zmianami. Ok, moi drodzy, jak widzicie, już mamy yy, wybór pod względem siły, pod względem werbunku, zmniejszenia, zwiększenia jednego i drugiego aspektu, ale moi drodzy, <clears throat> żeby tutaj nie być tak, o, że wam pokażę, co zmieniłem, co nie zmieniłem, to opowiem o, swoich, o swojej argumentacji. Zacznijmy od siły, tak jak jest, od góry, z góry na dół. Królową Zimy. Dlaczego ją e, zbus, zbufowałbym? Dlatego, że ta karta, może to jest, ten argument jest tak z dupy wyciągnięty, ale ona sama w sobie potrafi dużo punktów zrobić, e, więc to jest dosyć, dosyć kontrowersyjny pomysł, może tak. Natomiast ona jest bardzo, yy, bardzo, że tak powiem, no można ją szybko usunąć. No niestety ta karta jest taka, że ma cztery punkty prowizji, każdy praktycznie removal w nią wchodzi i koniec, nie? I nie ma tej karty. Dlatego bym dał ten jeden punkt siły, aby zobaczyć, czy archetyp mrozu w ogóle będzie w jakikolwiek sposób yy, yy, pojawi się dzięki, dzięki tej Królowej Zimy, nie? Aczkolwiek śmiem wątpić. Natomiast no, dałbym jej ze względu na to, bo sam osobiście bym pograł trochę tym mrozem, gdyby ta Królowa Zimy e, była troszeczkę mocniejsza i nie znikała od razu po pierwszym ruchu przeciwnika, nie? <clears throat> No w teorii, w teorii można ją zboostować chociażby kartą, która robi dodatkowy mróz, prawda? Tirnalia, jak dobrze pamiętam. No ale to niestety wymaga czasu. Więc wydaje mi się, że ta piąteczka byłaby spoko. Nie przedłużając, chodźmy do Archespora. To też wydaje mi się, że to jest akurat dobry pomysł, żeby dać jej więcej, więcej yy, siły. Bo zagranie samo pięć za cztery, no to wiadomo, to jest słabe zagranie. Natomiast jak uda nam się pożreć czy żabką, czy to oszluzgiem, czy Barbegazim, no to robi to dziesięć wtedy za osiem prowizji łącznie, plus mamy jeszcze odcedzenie yy, deku, tak? Mamy lepszy, możliwość do, lepszego doboru kart, więc wydaje mi się, że to jest chyba sensowne rozwiązanie, aby ten Archespor się pojawiał i dostał ten punkcik więcej. Prosta, ar, prosty argument. No i V. Mm, chciałbym zobaczyć Via z powrotem, niestety przy tej kontrolnej mecie yy, jest troszeczkę ciężko. Tutaj się zastanawiałem, czy nie lepiej prowizję, czy może jednak siłę. Stwierdziłem, że najpierw siłę, może przy następnym głosowaniu dam yy, propozycję, żeby zmniejszyć tą, yy, tą prowizję. No i chciałbym po prostu ją zobaczyć, dlatego, dlatego tego Via bym tutaj e, zboostował o jedną siłę, a może w przyszłości nawet obniżył prowizję. Nie do tego stopnia, żeby Nekker był rany, ale Ale wydaje mi się, że jeden to jest takie minimum absolutne dla niego, nie? Przejdźmy do drugiej części tej siły. Zmniejszenie. Oczywiście sowę. Myślę, że nie ma co tutaj argumentować, to jest straszny, mocny play, wiadomo, musimy spełnić warunek. Natomiast no kurczę, zagranie Kertrolde plus ósemka z niedźwiedzia, no to macie tutaj, moi drodzy, dwadzieścia osiem punktów. Co prawda, no musi być Kertrold albo, albo coś innego, nie? Ale no nie, no ja uważam, że to jest strasznie przesadzona karta i, i, i tutaj trzeba pomyśleć nad tym, żeby ją znerfić. Stwierdziłem, że najpierw trzeba odebrać trochę siły. Ja bym jeszcze odebrał jeden punkt, ale no niestety na razie pracujemy w jeden w górę, jeden w dół. I tutaj na pewno bym zabrał tą jedną siłę. <clears throat> Kolejny to jest Svalblod, który jest często przeklinany. Ja się zastanawiałem, czy lepiej zostawić Svalbloda tak jak jest, czyli ma dziesięć punktów, ee, czy może lepiej e, zwiększyć Benkarta Svalbloda siły, który byłby cięższy pod kątem aktywacji. Natomiast to, to też zwiększenie tego, tej siły Benkarta Svalbloda generuje e, troszeczkę bardziej, yy, tak mi się wydaje, tak, tak, tak ja to myślałem, że jakbyśmy dali Benkartowi Svalbloda pięć punktów siły, to jest duże prawdopodobieństwo, że ta aktywacja tego, tego Svalbloda będzie szła do końca jego siły, jak na, naprodukujemy tych Benkartów Svalblod. Wiecie, o co chodzi. Pojawi nam się trzy, cztery, pięć i będzie kontynuacja uderzeń tego Svalbloda, aż, aż sam padnie i wyczyści cały stół. I obawiam się, że zwiększenie siły Benkarto, Benkarta samego byłby dużym problemem, więc dlatego podjąłem decyzję, że lepiej byłoby siłę obniżyć na początek e, Svalblodowi. Nie wiem, czy moja logika w tym, w tym przypadku jest słuszna, żeby, żeby to, to zrobić, ale Benkarta Svalbloda bym bał się ruszyć tutaj w tym, w tym mm, e, żeby zwiększyć mu siłę oczywiście, nie? E, bo, bo też o tym myślałem. Natomiast może ewentualnie zmniejszyć siłę? Może niedźwiedź Svalbloda powinien mieć pięć, żeby też tych punktów nie było więcej na stole. No nie wiem. Tutaj ta karta wymaga na pewno zbalansowania, tak mi się wydaje, bo praktycznie w każdym deku jest grany. No i ostatni to jest Kraken. Kraken, stwierdziłem, że to jest dobry pomysł obniżyć mu yy, siłę. Z tego względu, żeby łatwiej było ją, łatwiej byłoby dla Skellige, żeby wróciła na stół, żeby te bestie były grane z powrotem. Natomiast też to generuje pewien taki, robi z, tego, tej, z tej karty jeszcze większy mem, bo ta karta może wracać i w jedną stronę, i w drugą stronę i dopiero zaczyna się e, Clown Fiesta. Chociażby grając z tym świetnym ostrzem, który kopiuje jednostkę, też może być dosyć ciekawe, ciekawe zagranie.
Yy, więc, więc wydaje mi się, że to byłoby dosyć ciekawe. No i archetyp oczywiście deszczu, czy tam szto-, sztormu byśmy tutaj troszeczkę zbufowali, bo no niestety no jest mało widoczny ten archetyp, mimo pojawienia się nowych kart oczywiście. Gdzieś tam na początku był, ale teraz już nie ma, nie? Okej, <clears throat> przejdźmy do werbunku. Moi drodzy, oczywiście Svalblod to jest podstawa. czternaście prowizji za dziesięć, myślę, że to jest ok. Skoro V ma czternaście prowizji, który jest niegrywalny, ma siedem punktów siły, to dlaczego by nie dać Svalblodowi tutaj dodatkowy punkt prowizji? I wydaje mi się, że nie ma sensu tu więcej argumentować. Jest to mocna karta i musi kosztować też dużo. Wściekły Cyklop. Karta, która może większość ludzi irytować. Wydaje mi się, że cztery prowizje za dziesięć na starcie to jest dużo, dużo punktów. Yy, I ja bym tutaj dał ten, tą prowizję więcej. Nie ruszałbym jej, jeżeli chodzi o siłę. Natomiast yy, zostawiłbym po prostu tak, tylko za pięć prowizji. I tyle. pięć za dziesięć. Skoro Nausicaa dostało nerfa, jest dziesięć za, za sześć, to dlaczego nie Cyklop dziesięć za, za pięć na przykład? Nie będzie miał pancerzu, więc będzie to, wydaje mi się, argument dobry. No i Sowę. Tu oczywiście też bym zmniejszył, e, zwię-, przepraszam, zwiększył prowizję do trzynastu. Mocna karta, to musi mieć dużo prowizji, musi kosztować. Będzie bardziej bolało, jeżeli zużyjemy ją szybciej. E, nie wiem, czy jest sens tutaj cokolwiek, e, komentować. Wydaje mi się, że to jest samo w sobie mocna karta i jeden punkt prowizji spokojnie można dać, przy, zostawiając przy tym siłę ewentualnie lub ją zmniejszają, zmniejszając o jeden bądź o dwa tą siłę w przyszłości oczywiście, tak? Mm, no i chyba tyle. Tyle, jeżeli chodzi o y, plusy, a teraz minusy. I tutaj będzie dosyć ciekawie, bo miałem dużą zagwozdkę, czy V, czy może jednak coś innego, co już wybrałem. Meluzynę. Meluzynę się tym, y, że tak powiem, kierowałem. Nekker Gniew Morza z Meluzyną. Mogłoby to być coś ciekawego. Naprawdę czuję, że mogłoby, mo-, mógł, mógłby się Gniew Morza pojawić już e, z tą kartą. E, nastakowałaby się do tych dwudziestu punktów za tym obrońcem. Wskrzeszamy. Oczywiście Xavier pewnie się pojawi później. <laughs> Gdyby, gdyby, gdyby w mecie się pojawiła Meluzyna z Nekkerem. E, więc tutaj wydaje mi się, że to dosyć ciekawe rozwiązanie i mogłoby namieszać w aktualnej mecie. No i mamy dodatkowe deszczu pełno, nie?
Ale, ale to taka, taka decyzja moja i jestem ciekaw, czy ktoś wpadł na ten też pomysł, żeby tą meluzynę zmniejszyć, jeżeli chodzi o prowizję. Magiczny kompas, moi drodzy. Pamiętacie, jak magiczny kompas był w Nekkerze Piratów i dlatego chciałbym, żeby to wróciło. Na dzień dzisiejszy szkoda, że nie ma, że ten kompas nie jest za dziewięć prowizji, bo byłoby różnorodniej w Skellige. Na dzień dzisiejszy spotykam albo tylko ojczobójczą furię, ostatnio nawet zacząłem spotykać z powrotem wojowników pod Eista i Haralda i Meluzynę i tak dalej, i tak dalej. Z Rejzami oczywiście. Więc wydaje mi się, że ten magiczny kompas mógłby być ciekawy pod kątem powrotu piratów. To byłoby dosyć fajna, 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 fajny, fajna talia i szkoda, że została zepsuta przez tą jedną kartę, nie? Że już jej nie ma, może tak, bo zepsuta to jest mało powiedziane, karta dalej jest mocna, ale bym zmniejszył o jedną prowizję, żeby było weselej. No i właśnie ostatnie, to też jest powiązane trochę z Nekkerem piratów. Też bym chciał, żeby ta karta była jak po staremu za dziewięć prowizji. Eee, zastanawiałem się, czy może siły by nie trzeba obniżyć, ale nie, wydaje mi się, że dziewięć prowizji za cztery punkty i za wyciągnięcie z goldem, to myślę, że to jest spoko. Ja bym zostawił tak jak jest, czyli cztery za dziewięć bym zrobił i zaczęłaby się fajna clown fiesta, może ta płotka z powrotem by wróciła do większości deków. O, bo praktycznie jej teraz nie widać tak często jak kiedyś. To tyle, moi drodzy. Napiszcie w komentarzu, co byście zmienili, albo na co głosowaliście. Ja uważam, że to było, to mogłoby namieszać w mecie, to co ja tutaj wybrałem. Zostawcie oczywiście lajka, zostawcie suba. No i do następnego filmiku zostania ministrem do spraw bilans, balansu. Tak, bilansu. Trzymajcie się. Heja.